Witajcie moi drodzy, Michał Bigoraj, porozmawiajmy o muzyce. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego vloga. Dzisiaj, podobnie jak tydzień temu, będzie stosunkowo krótko. Zresztą konwencja dzisiejszego odcinka też będzie podobna do tego sprzed tygodnia, bowiem tydzień temu zachęcałem Was wszystkich do tego, abyście śledzili grupę portali infomusic kropka p l, których redaktorem naczelnym jest Daniel Zimmerman, a z którymi od dawna współpracuję. Dzisiaj zaś zachęcam Was do tego, abyście śledzili inny tytuł, a mam na myśli magazyn Świat Elit, którego ostatni, trzeci tegoroczny numer właśnie co się ukazał. Wczoraj go odebrałem bezpośrednio z redakcji, a jest to magazyn, z którym także współpracuję. Wprawdzie znacznie krócej niż z portalami należącymi do grupy infomusic kropka p l, bo z magazynem Świat Elit współpracuję od niecałego roku. Wspólnie wydaliśmy już cztery numery. Tak jak powiedziałem, przed chwilą ukazał się ten najnowszy. Pokażę Wam okładkę pierwszego numeru, do którego miałem przyjemność napisać teksty i pozyskiwać reklamodawców, bowiem nie tylko tekstami, ale także reklamami okazjonalnie zajmuję się dla tego tytułu, pozyskiwaniem reklamodawców i utrzymywaniem relacji, kontaktów z tymi właśnie reklamodawcami. Szczegółowe informacje na temat samego magazynu znajdziecie na ich stronie internetowej, do której oczywiście link podam również w opisie do tego filmu, napiszę znacznie więcej na temat samego magazynu. A teraz bym chciał powiedzieć w takim największym skrócie parę słów najważniejszych na jego temat. Magazyn ukazuje się od roku dwa tysiące pierwszego, czyli w zeszłym roku minęło już dwadzieścia lat. Żeby dwadzieścia lat utrzymywać się na rynku, trzeba naprawdę pokazywać wysoką klasę merytoryczną, e, i edytorską. No i z całą pewnością ten, ten magazyn taką klasę reprezentuje. Tak jak nazwa sugeruje, jest to magazyn, powiedziałbym, polityczno-biznesowo-kulturalny, promujący szeroko rozumiane polskie elity. Są to elity polityczne, elity biznesowe, elity mundurowe, bowiem dużo też piszemy o służbach mundurowych i o bezpieczeństwie szeroko rozumianym, ale także elity związane ze światem sportu, sztuki, czy przede wszystkim dla mnie kultury. Nie tylko muzyki, ale szeroko rozumianej kultury. Magazyn prezentuje mm, przede wszystkim wywiady z ludźmi, które te środowiska reprezentują. W każdym numerze są wywiady z politykami z różnych obozów politycznych. Dajemy wypowiedzieć się wszystkim politycznym opcjom i zaprezentować wszystkie polityczne poglądy, które, jak wiemy, w kraju są bardzo u nas zróżnicowane.
Dużo miejsca poświęcamy też promocji najwybitniejszych przedstawicieli polskiej kultury. Ja sam miałem przyjemność dla tego magazynu przeprowadzać wywiady chociażby z Krzysztofem Cugowskim, Markiem Dutkiewiczem czy Robertem Górskim, ale także e, ludzie, którzy odnieśli sukces gospodarczy, sukces biznesowy, wybitni naukowcy, e, wybitni nasi dyplomaci pokazujący różne, mm, pokazujący różne spojrzenia na polską e, myśl polityczną, myśl dyplomatyczną, na polską gospodarkę, na kierunek rozwoju naszego kraju. Także oni mają w tym magazynie przestrzeń na swoje wypowiedzi. Ponadto prezentujemy szereg relacji z ciekawych imprez kulturalnych i artystycznych, wystaw, wernisaży, bankietów i tym podobnych rzeczy. Tak jak powiedziałem, dużo miejsca poświęcamy też tematowi obronności, bezpieczeństwa nie tylko Polski, ale generalnie całej Europy. Wszystkie też najważniejsze wydarzenia dotyczące mm, polityki i e, różnych e, stosunków dyplomatycznych, a także interesujących wydarzeń na świecie są przez nas poruszane. Zatem taka tematyka, tematyka bardzo elitarna, bardzo prestiżowa, trafia też do konkretnej grupy odbiorców, bowiem trafiamy chociażby bezpośrednio do kancelarii prezydenta, kancelarii premiera, do wszystkich ministerstw, do ambasad, do placówek dyplomatycznych, do ataszatów wojskowych, do wybranych służb mundurowych, ale także do władz lokalnych, do prezydentów, burmistrzów, wojewodów. Ponadto jesteśmy dostępni w wybranych prestiżowych jednostkach, takich jak hotele, jak spa, czy różne galerie, wystawy, wernisaże i tym podobne rzeczy. Zatem magazyn trafia do miejsc takich, w których spotyka się z zainteresowaniem nie tylko czytelników, ale także reklamodawców, których przy okazji zachęcam również do tego, aby się tym tytułem zainteresowali. E, zwłaszcza tych z branży muzycznej, bowiem najbliższy numer, który planujemy na październik, będzie dotyczył zwłaszcza muzyki, bowiem jak wiemy, w październiku rozpoczynają się sezony, we wrześniu właściwie, ale w, rozpoczynają się, ale w październiku tak na dobre rozpoczynają się, można powiedzieć. To jest taki pełen pierwszy miesiąc często dla wielu oper, filharmonii, teatrów muzycznych i innych instytucji kulturalnych, więc zachęcamy wszystkie e, instytucje, a także firmy muzyczne do tego, aby zainteresowały się reklamą, a tych form reklamowych jest bardzo dużo w magazynie. Zresztą nie tylko instytucje i firmy związane z rynkiem muzycznym tego zachęcamy, zachęcamy do tego także wszystkie inne firmy, właściwie z każdej branży, bo nie mamy żadnych ograniczeń.
Zachęcamy także do odwiedzenia naszej strony internetowej, naszego profilu na Facebooku. Wszystkie namiary oczywiście podam. E, magazyn jest dostępny także w wybranych salucha, salonach e, Ruchu, Empiku czy sieci Inmedio. E, wszystkie informacje na temat tego, gdzie go można znaleźć, są także na stronie magazynu. Tam również są podane dane kontaktowe i wszystkie inne szczegółowe informacje na temat samego tytułu, do którego do, do zapoznania się którym serdecznie Was zachęcam, tym bardziej, że jest też możliwość nabycia wersji elektronicznej, nie tylko drukowanej, ale wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie. A za dzisiaj dziękuję. Dziękuję za uwagę, za Waszą obecność i tradycyjnie zachęcam do śledzenia mojego kanału, jego subskrypcji, komentowania i takiej po prostu aktywności, bo Wasza aktywność, Wasze reakcje to jest sól tego kanału i coś, co jest dla mnie najważniejsze. Także z góry za to dziękuję i do miłego zobaczenia. Cześć!